Cześć widzowie, z tej strony Iskra. Dzisiaj gram razem z Lawą
No czekaj.
w pa...
No Iskra. Parkour kolo- kolorowy pastele.
Parkour. E, ona to zna te nazwy. Ja nie.
No wiem, ja wymyślam te nazwy.
<laughs>
Dawaj. Ty idziesz, Iskra. Chciałam na ciebie lawa powiedzieć.
Jum, bam, jum, bam. A ostatnio, widzowie, mam propozycję. Ja zacznę nagrywać z... filmiki ze smokami ulubionymi, a wy będziecie bardziej lajkować mnie. <laughs> Ale głupia propozycja. Wiem, że... Ale zostawcie komentarze, okej?
Um.
Proszę was, widzowie.
No, jeśli to chodzi o Szczerbatka i, i tego, i Białą Furię, to chętnie.
No, ja ostatnio zdążyłam być tego mocną fanką.
Prawda.
Mm. I ostatnio powiedziałam dużo razy w tym samym dniu o mój torze!
O mój to, że to, że to po ukraińsku, Boże.
No, w końcu udało mi się. Łopla!
Aha, te schody znikają.
Schody! No.
Nie?
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam więcej nagrywać Robloxa.
No, bo to żadnych filmików nie ma z Roblox.
No. A Roblox jest popularny w YouTubie.
No, ale... No, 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 no.
<laughs> Widzie, widzieliście?
Czekaj, ja lepiej będę kierować. Dobra, to taki.
O!
Czekaj, jak sobie...
Mam miśka. Dziewczyna jakaś wsiadła.
Dawaj, wsiadaj, Litka.
Nie.
Oj, nie, Litka, Litka to moja koleżanka.
No, to nasza najlepsza koleżanka, a nie...
A ty jesteś Iskra. No dawaj, wsiadaj.
No, nie powiem swojego prawdziwego Litka, ale upewniam was, to na pewno nie jest Litka.
Dobra, nie przechodzimy tego autem.
Ja przechodzę.
Ja jakąś dziewczynę zepchnęłam.
E, czekaj, wsiadaj.
A ja będę wiem, gdzie ty jesteś, dobra, idę do ciebie.
Będę ostrożna.
No dawaj, jedziesz.
Ej, czekaj, bo mi zasłaniasz. No.
Ty jedziesz w końcu. <laughs>
Nie da się w dwa osoby, czyli w jedną osobę. Najpierw ty czy ja?
Ja. Ui.
O, w jedną osobę łatwo.
Pą. Dawaj, jedziesz teraz ty.
Popatrz.
Piu,
Ui. Nie spadaj, nie spadaj, Litka, nie spadaj.
piu.
Jaka Litka? Mam podobne imię, ale nie Litka. No mi się myli, widzowie.
Widzowie, zróbcie coś, żeby, żeby Iskrze się nie myliło z imieniem.
Mam podobne, nie Litka, ale no nie mogę wam powiedzieć.
Nie, nie, nie Litka, nie Lila.
No.
Ale mega podobne na te dwa imienia. Coś na L, na pewno.
No. Ech, piszcie w komentarzach, jak myślicie.
Nie Lila.
Przypnę serduszko, jak zgadniecie.
Dosłownie, ja, ja, ja ci napiszę twoje prawdziwe imię.
Mm.
Już przypnij serduszko? Ty idziesz.
No, będę przypinała.
Ty is, idziesz, Iskra.
No idę, idę, idę.
Aha, ty dopiero tam jesteś.
Mm, mm,
Ej, a czemu ty tylko siebie nagrywasz? Czy tam też tylko... Ty, czy tam... Czy tam też mnie widać?
Ciebie tak widać.
To czekaj tam na mnie.
No, czekam.
Bo ja tego nie lubię.
A ty byś chciała zdradzić swoje prawdziwe imię?
Nie. Na, no na pewno coś na wy.
Nie Warwara. Niech wam się nie kojarzy z Warwarą, bo to nie Warwara. Obiecuję wam na serduszko. Jak ktoś napisze Warwara, to ja dam lajka w dół. Chociaż nie wiem, czy to dla widzów jest.
To zmyka. To znika. Zmy, to zmyka. <laughs> To zmyka. <laughs> Dawaj.
O! Czekaj.
To, zielone. Niebieskie.
Uj. Co?
Uj.
Uj. Uj.
Uj. Uj.
Uj.
Uj.
Ja już przeszłam dołem.
Idę dołem, tak jak Iskra. Chodź!
Co? Stoi na powietrzu.
To ty stoisz na powietrzu. Cóżu!
Hmm, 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 hmm.
Ping.
Napiszcie widzowie, że ona stała na powietrzu. No stała na powietrzu.
Ale to ty. A nie, bo to po prostu jak ty masz, to u mnie nie, to u mnie widać, że, że ty nie masz, jak, no, że ty stoisz na powietrzu, a u ciebie widać, że ja stoję na powietrzu.
Powinni przynajmniej napisać moje robloxowe imię. A ja się nazywam Głupio w Robloxie.
Hmm.
Bo to był... Bo ja nagrywam na swoim własnym telefonie.
Idziesz, Iskra. Idzie. Ta baba, która w jednym obby, jak my jeszcze nie nagrywaliśmy, cały czas zginęła.
<laughs> Nie, nie ginęłam.
No nie, wcale.
Wcale, a wcale, powiem wam widzowie.
No naprawdę, wcale.
Tak naprawdę ginęłam i to ciągle.
Ciągle, ciągle, na prawie każdym obby. Prawie każdym.
No, wcześniej graliśmy w inny parkour, ale byście zobaczyli moje głupie śmierci, więc bardziej nie nagrywałam i no, no wiecie.
Na, jak byliśmy już w połowie, ona powiedziała, żebyśmy nagrywali.
No.
Żeby nie przechodzić tego fajnego obby. Zginęłam! I cho- chodziłam w ogóle. Mówimy tu o... I Iskra, poczekaj, prawie powiedziałam twoje prawdziwe imię.
Nie mów, że mówisz moje prawdziwe imię,
No ale, no ale...
bo proszę cię.
No nie, no ale... No, no, no.
Jak powiesz, to cały film zepsuty. Nie będę jego wstawiała, jak będzie wiadomo, jakie będę miała imię.
No, dlatego prawie powiedziałam, ale nie chciałam tego wiedzieć. Aha, to białe to coś, to coś białego to jest coś z lasu.
A... Nam, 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 nam. Oczywiście białe zawsze zabija, jak biała furia.
No właśnie.
Chyba że ją się wytresuje, ale ciężko.
No mega.
No.
Kto oglądał jeszcze... Czekaj, chodź tu i stój tutaj. No Iskra. Chodź tu.
Czekaj, zrobię fajną jeszcze kamerkę.
Kto oglądał Jeźdźcy Smoków trzy, ten zostawia łapkę w górę i lajka.
I subskrypcję!
O Boże, kobieto, ty mnie tak rozśmieszasz. A ty byś powiedziała teraz, ej, ja nie jestem kobietą, ja jestem dziewczyną.
No. Do, niech będzie wam. Zdradzę, ile mam lat. Na pewno pewnie jestem młodsza od was. Wyobraźcie sobie, że macie dziewiętnaście lat i mnie oglądacie. Bo wiecie co? Jak mam, tak jesteście, to jestem od was wiele, wiele młodsza. Bo ja mam tylko osiem I pół lat. Tak?
Ja zdążyłam, Iskra.
Mało. Łódź!
Ja zdążyłam. Szybko, to, to szybko mija. Chodź. To znika, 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 to znika.
Nożnika.
Kto lubi, kto lubi oglądać Iskrę, ten daje subskrypcję.
Hmm. A kto mówi, że jestem najgorszą youtuberką? Ja.
Nie, jesteś fajną youtuberką, fajny film.
No fajną, ale trochę za mało filmów wystawiam, bo jeszcze chodzę do szkoły.
No stój, no Iskra, no nie uciekaj, ja za tobą nie będę.
<laughs> Uciekam stąd! Daleko wsio.
To ja wychodzę z gry.
A! I tak się zrobiłam. Ja bardzo lubię nagrywać, tylko często mój telefon nie jest naładowany, a rodzice mi nie pozwalają ładowarki.
Tylko że... Dlaczego ona tak nie może za bardzo nagrywać? Albo jest w szkole, albo, albo do niej przyjeżdża koleżanka.
No, wiecie co, jaki to trud.
Ty idziesz, Iskra.
No idę, idę.
No widzę właśnie, jak idziesz szlamazwaną.
Parówy ze świni z Lidla. <laughs> Moja ulubione przekąski.
Kocham, kocham, jak ty mnie rozśmieszasz, ty po prostu jesteś genialna.
Polecam.
Tylko nie
O, w moich filmach reklama Lidla już dziś. Kupujcie parówki ze świni za kilkanaście złotych. Już dziś w Lidlu wygraj sto milionów złotych.
przy pomocy parówki ze świni z Lidla.
W loterii Lidla.
Ta, li, ta, ta iskra, która właśnie spadła. Ta iskra, która przed chwilą spadła.
Ona wam pomoże iść do mety!
Co?
No weź nie pluj na kamerę.
Ja się spierdziałam.
Widzowie, jak sobie kupię tylko lepszą kamerę, chociaż lepszy telefon, to obiecuję, nagram, jak wygląda moje podwórko. Ej, co ty robisz?
Ona ma fajne, ona ma fajne podwórko.
Ej, co ty robisz? Kradniesz mi skarpetę? Oddawaj!
Oddawaj! Oddawaj skarpetę!
No masz, masz. Szkoda, że nikt nie chce tutaj do nas przyjść.
No. Jakby coś, proszę bardzo.
No przecież na siedemdziesiąt dwa C przez trzy.
No.
Dzwonicie pod numer trzy i jesteście u niej w domu.
Czekajcie, sprawdzę właśnie na mój plan lekcji, o jakich godzinach kończę moje lekcje.
Za, zajęcia lekcyjne.
Eee, u.
W poniedziałek ma od ósmej godziny do
Dobrze, ja muszę do toalety, a ty mów?
dwunastej trzydzieści. W wtorek ma od ósmej do jedenastej trzydzieści. W środę ma od ósmej do dwunastej trzydzieści. W środę ma od ósmej pięćdziesiąt pięć do dwunastej trzydzieści. I to jest jej cały plan lekcji.
Ale mówiłaś ostatnią środę.
A, i piątek ma od...
Środa.
Y, od piątku...
Środa, czwartek, piątek. Czwartek jeszcze.
Oj, czwartek, czwartek ma od ósmej do jedenastej trzydzieści, a od piąt, w piątek ma od, yy, u, od ósmej pięćdziesiąt pięć do dwunastej trzydzieści.
Od dziewiątej. No dobrze, widzowie. No to ja na razie wyciszę mikrofon. Możecie sobie poobserwować to. Widzowie, odkryłam, że lawa z nami nie może grać. Ale przynajmniej ja mogę grać, widzowie. No zrozumcie to. Lawa nie może, ale ja mogę. No nie wiem.
Dobra, Iskra, posprzątajmy w pokoju.
Czekaj, bo muszę dokończyć ten filmik już.
No wiem, i posłuchaj, i może nasi rodzice, no, w sensie twoi rodzice się zgodzą.
No więc ty zacznij sprzątać, a ja szybko dokończę filmik. Bo my mieszkamy obok siebie dosłownie.
No dosłownie koło siebie i jesteśmy najlepszymi koleżankami B F F.
No nie najlepszymi, bo jeszcze jest taka...
Lila.
No to jej nieprawdziwe imię.
No, ale my ją tak nazywamy po prostu.
No.
Ona nam pozwala.
Nie lubi się nagrywać. Ale mieszka trochę...
Ale raz, raz się nagrywała, na, no dwa razy na twoim filmie się pokazywała.
No. Ale chyba tylko na shortach, czy co?
No, na shortach. Um, Iskra, gdzie te kubełki? To, to coś się...
To jest dołączone
To coś... To...
do tego.
To...
Opa!
Aha, no tego.
Dobrze, widzowie, opa! Na czym to ja? E, tam.
Coś o Lili mówiła.
A, no tak. To ta, która na jednym moim szorcie wystawiła tą nogę.
No tak do przodu.
Mhm. Niech się już tam nie drę.
To nasza najlepsza koleżanka, B F F.
No. Jak mnie to denerwuje. To jest po prostu głupie.
A ty mnie denerwujesz.
Dlatego, że jej nie sprzątam.
Nie. Nie, ja sobie tylko tak żartuję. O, zagram wam widzowie piosenkę.
Na ukulele. No nie wiem, czy widzowie to słyszą. O, teraz pewnie słyszą. A jaka to jest piosenka? Najpierw wytłumacz widzom. Bo ja sama nie wiem nawet.
Mm, to jest, nie wiem, wymyślona moja.
A jak się nazywa?
Piosenka Lawa... Lawa ukulele.
Lawa kukulele. La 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 lawa kukulele.
Dobra, sprząt... Ja sprzątam.
Czekajcie, na razie wyciszę mikrofon, bo no, moja chyba mama przyszła i no wiecie. Bo powie jeszcze moje prawdziwe imię.
Widzowie, dobrze, że Iskra wyłączyła mikrofon, bo jej brat powiedział prawdziwe imię jej.
No, a ja mam dwóch braci, więc będę chyba z wyłączonym mikrofonem. Już meta?
Na której spadłaś?
<laughs>
Tak, no tu ładnie posprzątamy.
Ale na mnie każdy mówi Litka, bo mam bardzo podobne.
Imię jak...
No, moi sami bracia na mnie mówią Litka, więc... Ech, jak będziecie sło- słyszeć słowo Litka, to nie, ja tak się nie nazywam naprawdę.
No patrz, to jest... Patrz, jak to jest. To to co to...
Pokaż co to? To to.
To co to jest?
To no, z mojego.
Dinozaura?
Mhm.
A mogę go?
No, możesz. Może ja kiedyś pokażę widzom.
Bo slajma, który się kleił do, do wszystkiego.
No.
Powąchaj to.
Nie chcecie. Ach, mówiłam, że tak bracia na mnie mówią.
Miałam je, małą awarię z bratem, który ciągle...
Który mówił, który mówił cały czas jej imię i nazwisko.
No, calutki czas.
Bez
Mówił ciągle.
Z dupy brokat idzie, tra la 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 la. No co,
Jestem na początku, halo, typki. Ups, spadłam. Ej, widzowie, wy tu nadal jesteście lub nadal jesteście? Bo już myślałam. Uuu.
O, mamy tu kartę Pokémon. Ej, mamy kartę Pokémon.
O, mogę skakać. Dobrze, widzowie, na dzisiaj to koniec. Pa, pa!
Pa, pa!